Czy ja zaakceptowałam? Tak, jestem pierwsza, mam first picka. Okej, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Moi drodzy, mamy szansę dostania tej super, super postaci. Ojej, jest różowa chroma. No. I oczywiście ktoś musiał zdodżować. O, teraz ja mam first picka. Będzie przypał. Zabrał mi perfidnie postać. Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Ryujin i zapraszam Was do kolejnego odcinka z League of Legends. Tym razem zagramy Viego. I jak widzimy, no coś się dzieje. Możliwe, że uda się w końcu nagrać ten odcinek, bo to już nie powiem, nie powiem, która to już jest próba. Ja oczekujcie, że to będzie bardzo dobry performance, ale to będzie taka gra zapoznawcza z tą postacią, więc mam nadzieję, że wyjdzie ona ok. O nie, oni po rusku mówią. Albo używają po prostu, po prostu używają tego alfabetu. Chwila, chwila, chwila. Moi drodzy, od czego jest najbardziej uniwersalna, niesamowita i niezastąpiona strona internetowa? Cyrylica. Pismo alfabetyczne służące do zapisu języków wschodniosłowiańskich, w większości południowosłowiańskich i innych. Nazwa nawiązuje do apostoła Słowian, świętego Cyryla, który wspólnie ze świętym Metodym, prowadząc misję wielkomorawską wśród Słowian, zapisał i wprowadził do liturgii język słowiański. Do zapisu tego języka zostały stworzone dwa alfabety. Najpierw głagolica, z której zostały później zapożyczone niektóre litery cyrylicy, a potem cyrylica. S. Lecimy na linię i tu jest jakiś Blade of Ruined King. Skądś kojarzę tą nazwę, ale, ale jednak nie. A. Nie, nie. Do o! Dobra. To co mogę robić? <gasps> Co? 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 Czemu ja jestem... Ło. Ło. Faktycznie można się... Okej, ona nie ma teraz flasha. Więc bardzo dobrze. Chodź tu. Okej, aha, dobra. Dobra, lecimy. Chodź tu, kobieto. Czy ty chcesz, by król zrujnowania cię nie zabił? Czy ty chcesz przeżyć? Przecież to niegodne. Nie zasługujesz na przeżycie. No, no właśnie, mówię, nie zasługujesz na przeżycie.
Nie ma ultimate'a, to okej. Chciałabym zerknąć, który z nich użyje jakiejś umiejętności. Okej, to z mniejszą ilością H P to on. Nie, nie trafiłam go! O nie! Ale fail. Ale fail. Dobra, mam już cztery tysiące pieniędzy, więc... No. Bajo, bajo. Ona mnie kusi strasznie. Okej, tak też można. Dobra, idę na mida, bo się źle dzieje. Jaki surrender, guys? Ja to, ja to wykeruję. Never surrender. Co to ma być? Ja już tam idę. Dwa easy kille. A jak bardzo easy, to się dowiem. O, kamera mi uciekła. O, bo się zamieniła w nią. Ać na tą Morganę. Tak, bo zaraz ta umrze. Czy zginie, czy nie zginie? Nie wiem, nie obchodzi mnie to. No, ale zginie. Good. No nie opłacało się. Trochę pofleszowała. Trochę się pobawiła. Nie ma co. Ale mnie się dodatkowe pieniądze przydadzą. I trochę nie wiem, jak do, do niej staszować. O, o. Te, teleport. No nie, to jest jakiś żart, czemu to nie działa? Nie ma. O. O. Dobra, okej. Za dużo stunów. Nie wiem, czy uda mi się to wydefować. Nie, nie zdążymy niestety. dwudziesta druga minuta i porażka. Bardzo dobra postać.
Ale może dożyję? Nie, nie dożyję niestety. Dobrze, moi drodzy, dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!